Cześć kochani, to znowu ja, Beata i Marcin z FizjoAcademy, a dzisiaj chcemy porozmawiać o nowych technologiach i o tym, jak sztuczna inteligencja wpłynęła na rozwój gabinetów. Tak naprawdę taki e, dynamiczny rozwój sztucznej inteligencji jest od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, jak wprowadzili Chat G P T do takiego ogólnego użytku, e, wersja ta trzy i pół. E, I od tamtej pory po prostu jak grzyby po deszczu zaczęły się tworzyć różne aplikacje, różne narzędzia oparte na sztucznej inteligencji, które pomagają na przykład optymalizować reklamy, pomagają szukać grup docelowych, automatyzują pewne procesy związane właśnie z marketingiem, co nie tylko przyspiesza pracę, przyspiesza sam rozwój gabinetów, nie tylko gabinetów oczywiście, tylko rozwój marketingowy. I sztuczna inteligencja przez to, że tak bardzo dużo danych przetwarza, my jako ludzie nie jesteśmy w stanie tych wszystkich danych w ten sposób <laughs> przetworzyć. Dlatego na przykład skuteczność kampanii reklamowych na Facebooku jest lepsza niż kiedyś i wcześniej trzeba było więcej czasu na to poświęcić, więcej rzeczy analizować i też optymalizować, a tutaj już mamy dużo lepsze wyniki w krótszym czasie. I jak to wpłynęło właśnie na rozwój gabinetów? <coughs> Pracujemy z różnymi gabinetami od kilku lat i też jesteśmy w stanie zauważyć, ile się zmieniło od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, że ten proces rozwoju gabinetu był dużo dłuższy, a teraz jeżeli ktoś otwiera nowy gabinet, wdraża pewne narzędzia, to bardzo szybko zaczyna być widoczny w internecie, nie tak jak kiedyś, że chcieliśmy wypozycjonować stronę, to musieliśmy poświęcić przynajmniej dwa lata, żeby ta strona była na przyzwoitych miejscach, jeżeli chodzi o wyniki wyszukiwania, a teraz jesteśmy w stanie zrobić to w kilka miesięcy.
Co się zmieniło od tego czasu? Zmieniło się bardzo dużo. Jak ja zaczynałem swój pierwszy gabinet, nie wiem, osiem lat temu, to takiej technologii dla użytku Kowalskiego oczywiście nie było, bo w tle ona już dawno była, prawda? Ale dla nas dotarła ona raptem dwa lata temu, tak? Dobrze pamiętam? Tak? Dwa lata temu, w listopadzie?
No mówimy tutaj o samym czacie G P T.
O czacie G P T trzy i pół, tak? Który zrewolu-, zrewolucjonizował narzędzia internetowe i tak naprawdę dał nieograniczone możliwości praktycznie w każdym aspekcie biznesu. I teraz dzisiaj, ja Ci jeszcze powiem, Beatko, jeszcze jedną fajną rzecz, co jest, co ja obserwuję. W tej branży, jak wiesz o tym, jeździmy po gabinetach, robimy set spotkań z gabinetami, z fizjoterapeut-, z fizjoterapeutami, z branżą medyczną, to ta branża jeszcze nie ogarnęła starej technologii, starej technologii, która już była tak zaawansowana i tak szło pięknie budować systemy marketingowe, tworzyć odpowiednie informacje poprzez narzędzia googlowskie, facebookowe i wszystkie, wszystkie te dookoła, że biznes, jeśli był robiony przez kogoś, kto rozumie, jak to działa i funkcjonuje, to nie było już wtedy problemu z budowaniem gabinetu bez większych inwestycji z zewnątrz. Szło naprawdę budować biznes z perspektywy wyłożę pięć złotych, zarobię dziesięć złotych, wyłożę piętnaście złotych i tak powoli się budowało, bo to po prostu działało. Teraz jak weszła sztuczna inteligencja, to dzisiaj gabinety nie wykorzystują w ogóle tej technologii, jeszcze starej nie ogarnęli.
Tylko te gabinety, które współpracują z nami.
FizjoAcademy, tak? No bo my nie wywodzimy się z tej branży, więc dla nas jest dużo łatwiej, bo my branżę marketingową, branżę rozwoju marketingu, pozyskiwania pacjentów, sprzedaży, jesteśmy w niej na bieżąco, a ta branża doszła do nas później, jak zaczęliśmy otwierać swoje gabinety, bo zobaczyliśmy tu niesamowity potencjał, w którym możemy pomagać po prostu ludziom, tak? Sobie przede wszystkim, bo to się zawsze wy, wy, wyszło to naprawdę tak od nas, żeby sobie pomagać. No i teraz <laughs> wracając do, do tego elementu, w którym e, jeszcze tamtego nie zgłębili, bo nie mają na to czasu i cały czas stękają, że ich na to nie stać, a teraz pojawiło się coś, co przyspieszyło o tysiąc procent, tak? I dalej tego nie używają. Tak, używam czata G P T i piszę przez to posty, ale to w ogóle o to nie chodzi. Nie? To jest jeden z elementów, który jest tak powierzchowny, który widzimy, który zobaczyliśmy na starcie i tego używamy. Nie? Ale narzędzia pod postacią Google Ads, Facebooka, e, tak jak mówiłaś, automatyzacji reklam, gdzie dzisiaj sztuczna inteligencja przetwarza te dane, tak, które nam dwadzieścia cztery na siedem wyciąga informacje, składa je i pozyskuje na nowo odpowiednie osoby w sieci, które mają takie problemy, jakie mają i poszukują rozwiązań, jest tysiąckrotnie większa niż wcześniej. Nie? I dzisiaj złożenie biznesu dla jednego fizjoterapeuty na jednym łóżku to jest raptem trzy miesiące. Trzy miesiące, żeby on mógł spokojnie prowadzić biznes, zarabiać tyle, ile zarabiał u swojego pracodawcy, co go oczywiście zazwyczaj kroił bardzo fajnie, tak? I tu może to zrobić w trzy miesiące. I mamy te przykłady wielu gabinetów, które w trzy cztery miesiące już są na suficie, czyli jeszcze dobrze nie zaczęli, a już przychodzą i mówią: Marcin, ręce mnie już bolą, już mam ponad dwadzieścia tysięcy obrotu i co teraz? Nie?
Tak, to już przychodzi kolejny problem, co zrobić, <laughs> czy zostać przy tych dwudziestu tysiącach, czy zatrudnić kolejnego fizjoterapeutę.
No, <laughs> Dokładnie. I teraz znowu to nie jest problem technologiczny, bo biznes jest tutaj banalnie prosty. Masz wyrzucić informację, spotęgować ją dzięki sztucznej inteligencji. Ta informacja rozsieje się bardzo szybko, dzięki temu pacjenci zaczną napływać. No i teraz rozładować ten ruch jest problem. Odebrać, no bo jak odebrać telefon, jeśli pracuję z pacjentem, prawda? Jeśli mam sześciu, siedmiu pacjentów dziennie, a w tle dzwonią nowe osoby, które chcą się umówić. Więc nie jest problemem dzisiaj pozyskanie pacjenta z rynku, szczególnie w tej branży, w której dalej śpicie. Dalej śpicie i bardzo fajnie, że śpicie, bo my mamy co robić i ci, co do nas trafiają, się rozwijają błyskawicznie, a ci, co gdzieś tam sami próbują coś zrobić, my po prostu ich bardzo szybko wyprzedzamy. Czy to w wizytówkach Google'a, czy to na Facebooku, czy w pozyskaniu pacjentów do gabinetów. I to jest fajne. My się z tego cieszymy, prawda? No i teraz problem polega na tym, żeby rozładować ruch mentalny tak naprawdę. No bo wiemy, że rękami swoimi więcej nie przepracujemy, bo tu jest sufit bardzo szybko. No i teraz co zrobić? Zatrudnić, a to już umowa o pracę, to już trzeba podmiot medyczny zakładać, a to znowu ja czegoś nie umiem, a ja czegoś nie potrafię. No i tu zaczyna się cała zabawa mentalna, bo trzeba wyjść z pracownika, którym się było wcześniej, do przedsiębiorcy, nie? I teraz przedsiębiorca, <clears throat> który robi fajną robotę, który może rano się obudzić i pojechać sobie na wakacje, a biznes będzie działać, to jest sztuką to poskładać i na to potrzeba troszeczkę czasu. I tutaj sztuczna inteligencja czy nam pomoże? <clears throat> W niektórych aspektach automatyzacji biznesu jak najbardziej tak, ale nie przeskoczy za Was budowania relacji, nie budowania zespołu, e, e, wiedzy na temat podatków, na temat rozliczeń, na temat e, e, czego tam jeszcze, e, budowania e, i wkładania nowych technologii, dokładania nowych usług. E, w tym nam nie pomoże. W tym musimy sami mieć jakąś wizję tego biznesu, którą chcemy poskładać, jak to ma wyglądać. Nie?
Tak, no tutaj mówiąc o rozwoju gabinetu, jeżeli chodzi o marketing, no marketing to nie jest tylko reklama, to nie jest tylko, to nie są tylko media społecznościowe, bo tak jak mówiłeś, sama rozmowa z pacjentem już na wejściu to już jest marketing, ale tutaj jeżeli rozmawiamy właśnie o rozwoju gabinetu, ale w tym marketingu internetowym, to sztuczna inteligencja po prostu zwiększa ruch na naszych, naszych narzędziach typu wizytówka, strona internetowa, czyli coś, co musielibyśmy budować rok, dwa lata, to jesteśmy w stanie wybudować w bardzo krótkim czasie i dlatego ten ruch telefoniczny, ruch pacjentów w gabinecie jest większy i trzeba też się na to mentalnie przygotować.
Tak. E, przykład strony internetowej jest fajny, nie? I jak budowaliśmy pierwszy gabinet, to pozycjonowanie S E O Pisanie artykułów na bloga, pisanie jakichkolwiek treści wiązało się z zatrudnieniem copywritera, kogoś, kto się znał na S E O. Koszt takiej inwestycji to było dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych za jeden artykuł, tak, który się publikował raz w miesiącu. Indeksowanie trwało miesiąc, dwa, trzy, tak, jednego słowa kluczowego. I teraz przez rok, dwa mogliśmy wybudować tych słów jakąś tam średnią ilość i to zajmowało dużo czasu i dużo pieniędzy. Dzisiaj e, dzięki nowym technologiom możemy wyprodukować sześć siedem wpisów dziennie, możemy zaindeksować w ciągu dwóch, trzech minut słowa kluczowe i w ciągu kwartału możemy e, mieć słów kluczowych już w swoim portfolio zamiast dziesięciu, możemy mieć dwieście, trzysta, czterysta, a nawet pięćset, co jest kosmosem i taki wpis nas kosztuje między pięć złotych a dziesięć, tak? I to już się dzisiaj dzieje, my to już wszystko dzisiaj mamy podłączone do swoich gabinetów i to zaczyna się tak napędzać, że tego nikt nie jest w stanie dzisiaj zatrzymać. A ludzie się zastanawiają, czy, czy to działa, czy nie. Nie? Porównując, jak ja bym chciał zrobić teraz pracę, którą dzisiaj dla nas zrobi Marek, serdecznie Was pozdrawia również, który dla nas robi robotę. W ciągu trzech miesięcy robi tyle roboty, co normalnie byśmy musieli zrobić przez dwadzieścia lat wcześniej.
No przez sześć miesięcy.
Przez sześć miesięcy.
Tak, tak, czyli y, najnowsza technologia, która pozycjonuje y, strony, w sześć miesięcy robi robotę, którą normalnie, oczywiście jest to o przynajmniej pięć, pięciokrotnie tańsze, e, szybsze mm, i normalnie tradycyjne S E O zajęłoby wtedy dwadzieścia lat.
Tak. I tu jest fajny, fajny ten, czyli jak mówiliśmy w innym odcinku o, e, o tym, że wszystko idzie do góry, no nieprawda, bo dzięki nowym technologiom pewne rzeczy są obniżane kosztowo, które mogą generować większy prze-, przepływ e, bez wartościowego pieniądza, czyli tutaj zawsze równowaga zostaje zachowana, nie?
Tak samo mówiłam o reklamach na Facebooku. E, pamiętam, jak trzeba było targetować ręcznie reklamę, a teraz jak jest, są reklamy oparte na sztuczną inteligencję, no to widać, że tych wyników jest dużo więcej, czyli mamy więcej kontaktów i reklamy są tańsze.
Tak. E, nawet nie mówiąc dzisiaj o tym, że nawet dla ludzi e, i dla fizjoterapeutów, którzy się boją dalej występować przed kamerą z jakichś powodów, zostawmy aspekty psychologiczno-mentalne, tak? E, <laughs> sztuczna inteligencja e, pozwala im ze zwykłego zdjęcia, ze zwykłego filmu, tak, utworzyć ruch, mówić w, w różnych językach i tak naprawdę sztuczna inteligencja dzisiaj może budować ten biznes w oparciu nawet o, o to, że tego człowieka fizycznie nie ma tam, ani sam tego nie musi nagrywać, nie?
Tak, czyli można generować filmy z własną postacią, która mówi tekst, który sobie wcześniej przygotowaliśmy. Czyli my nic nie musimy mówić, możemy nagrać próbkę głosu, a sztuczna inteligencja stworzy filmik.
Tak.
Tylko pytanie, czy nie warto jednak usiąść i samemu porozmawiać i pokazać siebie tak w prawdzie.
Tak. Mówimy, jakie są możliwości oczywiście, tak?
<laughs> Tak.
Dla tych, co, co się boją i, i, i nie chcą tego robić, tak?
Ale też fajna zabawa.
Dokładnie tak. I to się da zrobić, tak? Patrząc na to, że my dzisiaj potrzebujemy wygenerować po prostu odpowiedni ruch, który się ma finalnie przełożyć na pacjenta, który przyjdzie i zawita do naszego gabinetu. I tu zaczyna się wasza fizyczna praca z pacjentem, budowanie relacji, pomocy i później, żeby ten pacjent szedł dalej i siał w postaci dobrych opinii i przyprowadzał innych, bo mówił i mówił, że w tym gabinecie jest po prostu ekspert czy eksperci, grupa ekspertów, którzy po prostu pomagają i tyle, nie?
Tak zawsze podkreślamy, że kluczem jest wasza praca w gabinecie z pacjentem i pacjent jest e, najważniejszy na ten moment.
Na ten moment. Oczywiście, dopóki was nie zastąpią e, sztuczna inteligencja <laughs> i nie będzie za was robić również masaży i ten, nie?
E, to nas też zastąpi. <laughs>
<laughs> Więc e, bawcie się, dopóki możecie.
My się nie boimy sztucznej inteligencji.
Wszystko się zmienia i albo się do tego dostosowujemy, albo nie.
Tak, korzy- korzystamy i bardzo sobie chwalimy. Więc jak będziemy poznawać kolejne nowe, ciekawe narzędzia, na pewno będziemy się z wami nimi dzielić.
Dzielimy się cały czas, nie? Bo wystarczy dołączyć do akademii, do mentoringu i
No tak, tak. A to się tak, dynam- tak się dynamicznie zmienia, że no, my tak naprawdę niewielki procent tych narzędzi poznajemy.
tak, bo to jest takie tempo dzisiaj, że wdrożenie wystarczy jednego, dwóch narzędzi i już robi robotę, a co dopiero dalej.
Tak, rynek jest ogromny.
Więc my się bawimy, a wy się bawicie? Wiemy, jak się bawicie, więc <laughs> czekamy na was znowu na, u nas na Fizjoakademii i co? Działamy dalej.
A.